Od kwietnia 1945 roku leczył się w szpitalu w Gorlicach, pełniąc jednocześnie w nim funkcję kapelana. W swoim dzienniku zanotował: Gdy patrzę na wirujące w powietrzu białe płatki, myślę o znikomości życia. Kilka dni temu byłem na górnej sali pod numerem 17. Zbliżyłem się do łóżka ciężko chorej młodej kobiety. Siedziała na pościeli, z głową opartą na ramieniu swego męża. Zdawało się, że jest nieprzytomna. Nagle powiał wiatr przez otwarte okno i przyniósł woń kwitnącej czeremchy. Chora otwarła oczy, uśmiechnęła się jak dziecko i wyszeptała cicho przez zaciśnięte tężcem szczęki. Pachnie, pachnie, jak ślicznie pachną kwiaty. Wyciągnęła rękę ku oknu, jak gdyby chciała przygarnąć do siebie jak najwięcej woni. Zdziwiło mnie to poetyczne uniesienie wiejskiej kobiety. Dziś kwiatki czeremchy umierają. Chora pod numerem 17 też umarła. Nieśli ją właśnie przed chwilą na marach obok mego pokoiku, potem aleją wysmukłych tui i świerków do kostnicy położonej w głębi ogrodu. Owiniętą w prześcieradło, wyglądała zupełnie jak biały płatek wydarty z kwiatu rodziny. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.